Najtrudniejsza gra. Minecraft, LoL, CS, Fortnite. Jednak nie. Ja chciałbym wam zaprezentować dzisiaj bardzo ciekawą grę i żeby w nią zagrać, nie musicie mieć nic. Wystarczy, że po prostu macie komputer, przeglądarkę i tyle. I nic więcej nie musicie mieć. Ja jestem Kondi, a dzisiaj chciałbym wam bardzo zaprezentować na moim kanale tę grę. Właśnie, jak widzicie, jest to gra o nazwie Dinozaur, brak internetu, zwał jak zwał. I dzisiaj wam właśnie ją zaprezentuję. Ten, kto doświadczył brak internetu, ten po prostu wie, co to jest za gra. Tak jak wam wspominałem, najtrudniejsza gra, bo po prostu jest trudna, trudno się w nią gra. Spędziłem dużo czasu, żeby po prostu znaleźć największy rekord, jaki dotychczas komuś się udało wbić w tej grze. I wydaje mi się, że największy rekord to było chyba 98 tysięcy. No, jest to faktycznie bardzo duży rekord i chciałem go dzisiaj pobić, ale wątpię, że to mi się uda, ale kto wie, zobaczymy. Możemy zrobić tak, że jeśli mi się uda pobić ten rekord, to wy zostawicie suba i łapkę w górę i będzie naprawdę bardzo fajnie. I bez przedłużania chyba możemy już lecieć, bo troszeczkę się zagadałem. No i tak jak wam wspominałem, wystarczy, że po prostu macie tutaj tą swoją przeglądarkę i nie musicie mieć internetu, wystarczy, że po prostu macie brak internetu, i tak jak ja w tym momencie tak mam i po prostu tak jakby chciałem wam pokazać tą najtrudniejszą grę. Dobra, lecimy. Wystarczy, że klikniecie sobie spację. Ja już tutaj zagrałem sobie kilka rundek, ja już mam tu rekord, jak widzicie, 2236, no i zginąłem niestety. Da się w tej grze naprawdę nieźle wkurzyć i jest to częste właśnie. I tylko właśnie zależy od tego, o kurde, chyba troszeczkę głośno, bo zależy tylko od tego, jakie macie nerwy, bo jeśli macie takie stabilne, no to nie wkurzycie się przy tym, ale jak gracie dużo w LoLa, to wiecie, o co będzie chodziło właśnie. Więc dlatego sobie tutaj pykamy. Nagrywam ten odcinek tylko dlatego, żeby po prostu pokazać wam tą najtrudniejszą grę i żeby po prostu z wami tutaj troszeczkę porozmawiać. Kurde, czemu zginąłem? Dobra, lecimy dalej. No i no, żeby po prostu z wami porozmawiać. Ale ten dinozaur ma fajne nogi, widzicie, jak tak czu, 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 przychodzi, fajnie. Dobra, wracając do tematu. Porozmawiać na temat mojego kanału, jakiejś tam serii i wszystkiego. Jakby chciałem taką troszeczkę odskocznię zrobić, ten odcinek bodajże pojawi się w niedzielę. Jeśli go oglądacie w niedzielę, no to wiecie, o co chodzi. Taką odskocznię po prostu od zwykłego Fortnite'a, czy tam tego farminga, tak wam powiem. Bo te dwie serie pojawiają się bardzo często na moim kanale i teraz chciałbym troszeczkę to bardziej urozmaicić, ale o kurde, ale tu było hardcore.
No, teraz już będzie troszeczkę gorzej. Urozmaicić chciałem troszeczkę mój kanał i mam nadzieję, że teraz mi się uda i będę próbował to robić jak najczęściej. O, teraz mam białe tło, więc mogę być troszeczkę... Kurde! Aj, zacząłem się tam, bo tam mam podgląd. Sorry wielki, ale mogę być troszeczkę naświetlony, więc za to z góry sorry. Ale wracając do tematu, teraz nam się zmieniło tło. Wracając do tego, że chciałem po prostu troszeczkę, no i chciałem troszeczkę nagrać innych serii, znaczy serii, no po prostu takich innych odcinków i zobaczyć, co by się przyjęło i na to właśnie powstaje taki film. Więc mam nadzieję, że zostawicie po prostu lajkacza oraz subskrypcję, że taki wam się spodoba. Dobra, lecimy. Jakby co, to dajcie znać w komentarzu, ja na pewno odpowiadam na wszystkie komentarze, naprawdę. Jeśli ktoś zostawi komentarz, od razu odpowiadam i jakby nie patrzę, jaki to jest komentarz, nawet jak jest jakaś normalna krytyka, to też odpowiadam. Lecimy sobie z tym, jakby co, jest godzina pierwsza w nocy, więc no, znaczy za 10 pierwsza w nocy, więc no jest późno i mogę być troszeczkę zmęczony. Dobra, uwaga, ale jest hardcore, jest nieźle. Pamiętam chyba jak w tej grze, nie wiem czy nadal jest, o teraz znowu jest zmiana tła, jak były również do przejścia takie nietoperze, nie wiem w którym momencie pokazywały się te nietoperze, ale na pewno były, ponieważ musieliśmy jeszcze tym dinozaurem tak manewrować góra-dół. Także po prostu jakby ten nietoperze były na wysokości takiej średniej i wtedy się właśnie schodziło tak bardziej w dół, ale to się nie dusiło spacji, tylko się po prostu dusiło taki przycisk w dół. Tak jak cały czas mówię. Kurde no, nadusiłem przypadkowo spację, wyszło jak wyszło. Dobra, chciałem pobić ten rekord 2236. Mam nadzieję, że mi się to uda. No nie jest to jakiś tam mega rekord, bo mówiłem wam, że rekordem jakiś tam, który szukałem, sprawdzałem sobie na Google, sprawdzałem sobie na YouTubie i jaki największy rekord widziałem, to chyba było 98 tysięcy i tam z kawałkiem. No więc troszeczkę ktoś musiał pograć w to, ale widziałem też, że są, no nie będę czaskał, bo czaskanie jest niedobre, już tak dużo razy się rage'owałem na streamach, na Twitchu, że po prostu nie chcę. W sumie możecie, tak jak teraz wam powiedziałem, możecie spaść na moje streamy na Twitchu. Twitch to jest po prostu Kondi przez 3O. No więc zapraszam was tam serdecznie, bo jest fajnie. Dobra. Cyk, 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 cyk. Przechodzimy dalej. Mamy już 300. No brakuje nam troszeczkę, znaczy troszeczkę, brakuje nam bardzo dużo do tego rekordu mojego, bo chciałbym go mega pobić. Jestem ciekawy, czy mi się uda. Dobra, lecimy, lecimy. Jest masno. Ludziska, łot, już było hardcore. Dobra, dobra, dobra.
No i powiem wam, no, że to, tak jak wam mówiłem, jest to najtrudniejsza gra i to czuć, widać i to słychać w każdym możliwym momencie, bo żadna gra nie ma takich po prostu fajnych efektów i tego wszystkiego. To jest jakieś skomplikowane. Po prostu klikacie spację i lecicie. Tu już była taka zasadzka lekka, bo trzeba cały czas spację dusić, co było dziwne moim zdaniem. To było dziwne i tak nie powinno być. Dobra. Lecimy dalej. Miejmy nadzieję, że teraz się uda mi wykonać tą moją misję. Dobra. Oj, teraz było bliziutko. Tutaj też było bliziutko, ale ja po prostu wyczucie mam. Dobra, dobra, jest idealnie. Lecimy dalej. Chciałem ten rekord pobić. Jestem ciekawy, czy mi się uda. Cyk, cyk. Dobra, dobra, kolejny raz się udało. Jest easy peasy, dobra, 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 masno. No i czemu takie coś się dzieje? No nie rozumiem. Co ja mam cały czas spację klikać? A chciałem bardzo trafić na te nietoperze, bo w ogóle ich tutaj nie mogę spotykać. A jak oglądałem jakiś tam chyba u innych właśnie, ten jak ktoś tam grał sobie w tego dinozaura, znowu się stanął, no Konrad, co ty robisz? To jak inni grali, to oni po prostu mieli te nietoperze. Jestem ciekawy, czemu ja tych nietoperzy tu nie mam. Może po prostu jakby Google troszeczkę zmienił ten próg, taki limit, że po prostu te nietoperze się na przykład pojawiają od 3000. Kto wie, może tak jest. No teraz wam niestety tego nie pokażę, bo ja muszę pobić ten rekord. Dobra, skupienie 100%, tak jak na streamach, na wszystkim i na wszystkich odcinkach z farminga. Dobra, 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 dobra. To jest ta gierka. Mi się tak wydaje, to jest ta gierka. Dobra. Najgorzej na przykład będzie szybko, szybko, szybko i wolno. I później znowu szybko. Takie to jest najgorsze. Bo wtedy człowiek jakby nie wie, co się stanie. Dobra, mamy białe tło, więc powinno być już 800 i 700, dobra. Mówiłem wam, że sorry za to prześwietlenie, bo jest po prostu te tło się zmienia na takie jasne, że tego nie widać zbytnio, ale tu już jest ciężko. Sorry za tą spację, ale no reakcja jest szybka. Dobra, już mamy 1100. Dobra. Czyżby to była ta gra? Czyżby to była ta gra? Moi drodzy, uda się czy nie? To jest taka muzyczka powinna się pojawić, taka tu, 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 tu. Może ją dam w montażu, zobaczę jeszcze. Tyle mogliście zauważyć na moich filmach, ale wam tu mówiłem chyba kiedyś, że tak bardziej zacząłem interesować się różnorodną muzyką, więc mogliście zauważyć, że jest inny podkład muzyczny, więc dajcie znać, co sądzicie o tym podkładzie.
Dobra. I mogę wam dać znać, skąd moim zdaniem najlepiej brać muzykę do filmów, bo to też jest ciekawe. Wiele osób o tym nie wie, a no jest to... Mam taki fajny sposób. Dobra. Ile już mamy? 200. Wydaje mi się, że powinno mi się udać pobić ten rekord. Moi drodzy. Nie! Udało się? Tak, udało się. Dobrze. Jest znakomicie. Czekajcie, ja tutaj sobie po prostu zginę, żeby było ciemniejsze te tło, bo chciałbym wam właśnie tak powiedzieć teraz, że dziękuję wam bardzo za oglądanie, że byliście tutaj ze mną, że mogliście zagrać i że ja mogłem wam zaprezentować tą najtrudniejszą grę. Napiszcie w komentarzu, czy sądzicie tak samo, bo wydaje mi się, że to jest właśnie najtrudniejsza gra, jaka powstała. Jest ciężka, rekordy też tutaj są duże, więc ja dziękuję wam za oglądanie. Wpadajcie na streamy, zostawiajcie łapki, subskrybujcie kanał, zostawcie dzwoneczek, wpadajcie na Twittera. Ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się i do następnego odcinka, który pojawi się jutro. Elo!